Góry Sowie kryją wiele tajemnic, dzięki temu stanowią niekończącą się kopalnię pomysłów na spędzanie weekendu z rodziną. Stowarzyszenie Wolna Przedsiębiorczość wykorzystuje to w ramach portalu znanenieznane.pl, który inspiruje oraz podpowiada najciekawsze kierunki i sposoby spędzania wolnego czasu. W efekcie przygotowany został pakiet turystyczny opiewający w wiele atrakcji. Przygoda zaczyna się w hotelu Borys w Zagórzu Śląskim, skąd uczestnicy wycieczki wyruszają w pierwszym dniu odkrywać tajemnice Zamku Grodno.
Ten liczący blisko 700 lat zamek kryje w swoich murach wiele tajemnic i to one stanowią duży znak zapytania. Zamek Grodno zamieszkiwany był przez książęta, rycerzy rozbójników, natomiast codzienne życie zakłócane było licznymi wojnami i buntami chłopów.
Odwołują się do tego bractwa rycerskie, które tam funkcjonują na tym zamku, przybliżając troszeczkę te dawne dzieje, nie tylko te wojenne, ale też z obyczajowości tamtych czasów.
Jak Państwo przyjedziecie, rozejrzycie się z wieży, zobaczycie przecudowną panoramę na całą okolicę i na ujście rzeki Bystrzycy do Jeziora Bystrzyckiego.
Zamek oferuje wiele atrakcji, m.in. pasowanie na rycerzy, otwarcie bramy czarodziejskim zaklęciem czy klimatyczny powrót z pochodniami. Uznanie wśród uczestników zdobyły walki rycerskie.
Super. Naprawdę bardzo dobrze się bawię razem z rodziną całą. Najfajniejsi byli rycerze. Walka rycerzy.
Bardzo ciekawie. Niedaleko, co prawda mieszkamy, ale nie wiedziałam tyle rzeczy i tyle się nie dowiedziałam. Tutaj jednak była ta wiedza bardzo ciekawie przekazana w zupełnie inny sposób. Dzieci były bardzo zadowolone, chłonęły tą wiedzę, dowiedziały się wiele w bardzo krótkim czasie. No i generalnie taki sposób spędzania czasu jest bardzo fajny, przyjemny.
Co Wam się dzisiaj najbardziej podobało?
Jak się bili rycerze.
Co jeszcze?
Zwiedzanie zamku było fajne i zagadki, wyszukiwanie. Fajnie.
No, bardzo mi się podobało. Walki rycerzy były bardzo fajne. Dzieci zadowolone, głównie o to nam chodziło, żeby też były zadowolone z tego wyjazdu.
Bardzo fajnie. Ciekawe rzeczy dla dzieci, dla dorosłych, że jeżeli ktoś takiego czegoś szuka, to polecam.
Bardzo ciekawa była gra historyczna, która się odbywała na zamku. Ciekawa była dlatego, że wciągnięci zostali właściwie wszyscy, tak? Dzieci, dorośli. I dzieci bardzo chętnie w niej uczestniczyły. My również. Bardzo mi się to podobało.
Wieczorem najmłodsi mogli aktywnie spędzić czas w doborowym towarzystwie pani Liliany Gronuś i poddać się kreatywnemu działaniu.
Znalazłam sobie tego typu pasję i guziki są dla mnie w tej chwili materiałem.
Pasja pani Liliany okazała się nie tylko świetną zabawą dla dzieci, ale także wzbudziła podziw u rodziców. W drugi dzień uczestnicy zostają przetransportowani wojskowym ZIŁ-em do największego podziemnego kompleksu projektu Riese Włodarz. Jazda takim pojazdem jest nie lada atrakcją. Rodziny otrzymują i testują wykrywacz metali. Następnie udają się na poszukiwanie bursztynowej komnaty. Jak się okazuje, na naszych podróżników nie tylko czekają tajemnicze ciemne tunele, ale również wesoła przeprawa łodzią wraz z niemieckim oficerem, urozmaicona rodzinnymi przyśpiewkami.
Projekt niemiecki Riese to jedna z najtajniejszych budowli, jakie Trzecia Rzesza w czasie II wojny światowej prowadziła na Dolnym Śląsku i można nawet powiedzieć i w Europie. Dzisiaj można zwiedzać trzy podziemne kompleksy: Włodarz, Osówka i Sztolnie Walimskie wraz z Pałacem w Jedlince, gdzie mieściła się główna kwatera organizacji Toda, czyli tych, którzy ten projekt budowali. Ogromne, potężne, z wielkim rozmachem przedsięwzięcie, do dzisiaj największa zagadka i tajemnica II wojny światowej.
Kolejny dzień to odkrywanie tajemnic Pałacu Jedlinka. Broniący wejścia do pałacu muszkieter powitał przybyłych gości swoim widowiskowym pokazem broni.
Około 300 metrów, natomiast zasięg strzału skutecznego to jest mniej więcej 80-100 metrów.
Towarzystwo muszkietera jest nie lada atrakcją. Rzucanie jaj, wyrabianie pieczęci rodowej, własnoręczne zdobienie porcelany czy konkursy taneczne w sali balowej gwarantują dobrą zabawę dla całej rodziny. Atmosfera wieczornych posiłków podczas rodzinnej gry w kalambury oddaje pozytywny wydźwięk zorganizowanej wycieczki. Program przygotowany przez portal jest innowacyjnym rozwiązaniem, którego jednym z celów jest dostarczanie turystom gotowych pomysłów na kompleksowe weekendowe wycieczki.
Oferta skierowana jest do każdego, kto lubi podróżować i może taki nie w tradycyjny sposób zwiedzać miejsca, odkrywać pewne tajemnice z nimi związane. Szczególnie tutaj grupą taką odbiorców, do których chcielibyśmy skierować naszą ofertę, są rodziny z dziećmi i tu również dla takich rodzin przygotowaliśmy wiele zabaw, dla dzieci szczególnie, zagadek, odkrywanie. No i myślę, że chciałabym wszystkich zachęcić i zaprosić, no bo mamy naprawdę piękne okolice tutaj, praktycznie nie trzeba nigdzie wyjeżdżać daleko, żeby świetnie spędzić czas.
Jednak jest to nie tylko portal, dzięki któremu razem z rodziną i przyjaciółmi można odkrywać i budować relacje w czasie wspólnych podróży.
Znanenieznane.pl to również pomysł na biznes. Jest tam część adresowana do usługodawców z branży turystycznej. To oni, nie mając pomysłu na dalszy rozwój, mogą zaczerpnąć inspirację od nas, mogą nawiązać z nami współpracę i dzięki temu się rozwinąć, powiększyć swoją sprzedaż, zwiększyć swoją promocję.
Trzeba pamiętać, że bogatszą ofertę dla turysty można tworzyć jako wynik połączenia ofert grupy współpracujących firm z branży turystycznej w jeden pakiet usługowy.
Jeżeli po prostu przygotuje się jakiś gotowy produkt dla osób, które odwiedzają ten rejon, jest to o tyle istotne, ponieważ oni potrafią w tym momencie wyłowić, że tak powiem, z tego szeregu różnego rodzaju atrakcji te naprawdę istotne.
Wszystkie osoby chętne i zainteresowane taki pakiet mogą sobie wykupić na portalu znanenieznane.pl. Jest to już taka kompleksowa oferta, czyli nie trzeba sobie zamawiać osobno nocleg, wyżywienie, bilety wstępu. To jest już taka spakietowana oferta, gotowa praktycznie do wykorzystania.
Portal znanenieznane.pl nie poprzestaje na hasłach o korzyściach współpracy, lecz zapewnia konkretne rozwiązania, które są ciągle udoskonalane.
Za chwilę będziemy realizować następny pakiet, będzie to pakiet fotograficzny, czyli jakby chcielibyśmy też przygotować taką ofertę, że nie tylko zwiedzanie, ale również podnoszenie swoich umiejętności, czyli na takim pobycie będzie można się nauczyć pod okiem profesjonalistów fotografowania, obróbki zdjęć.
O tym, że warto włączyć się do tworzonych przez portal znanenieznane.pl grup kooperacyjnych, przekonali się przedsiębiorcy, którzy już przyłączyli się do współpracy.
Bardzo gorąco zachęcam też innych hotelarzy właśnie z okolicy oraz nie tylko hotelarzy, właśnie firmy, które tutaj mają coś do zaoferowania, do współpracy właśnie z portalem Znane Nieznane, dlatego że uważam, to jest to bardzo ciekawy i zupełnie inny pomysł zwiedzania naszego regionu Dolnego Śląska. Projekt jest finansowany ze środków unijnych i mówię, no, na pewno będzie ten projekt bardzo mocno rozreklamowany, rozgłoszony i żaden z uczestników tego programu na pewno nie będzie żałować, że bierze w tym udział.
Nawiązaliśmy właśnie współpracę z portalem Znane Nieznane, który przede wszystkim oferuje osobom tym, które jeszcze nie wiedzą o naszym pałacu, duże, duże elementy atrakcji. Jednym trafem można na przykład zwiedzić zarówno pałac, jak i podczepić się od potem bieg historii, właśnie od lat historycznych II wojny światowej, zwiedzając następnie inne kompleksy, jak Osówka, Rzeczka, Sztonie właśnie Walimskie. Następnie, co przede wszystkim, co daje nam ta współpraca? Daje to, że osoba, która nie wie o pałacu, bo akurat wiecie Państwo, że jest ten pałac położony w małych miejscowościach, przede wszystkim jest to wszystko rozłożone koło siebie. Osoba, która wchodząc na portal Znane Nieznane, przede wszystkim może zobaczyć ten cały pakiet, jak to wszystko wyglądało i przede wszystkim przyjechać i zobaczyć na własne oczy.
Wspólna praca z portalem znanenieznane.pl to pierwsze rozwiązanie, o którym powinna myśleć firma turystyczna, jeśli nie ma milionów na inwestycje.
Tam chodziliśmy.
Wszystko było fajne.